Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z Who's Your Daddy, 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 dokładnie tak, mamy drużynę dzieci, drużynę ojców, w dziecioczkach jest Ula i Mateo. Cześć.
Hi.
A w tatuśkach jestem ja i Mekader, siemaneczko.
Eloryju.
Elorio, no i gramy w, w trybie Point Party, yy, czyli musimy zebrać jak najwięcej punktów. Słuchajcie, jeśli lubicie Who's Your Daddy, to wiecie, łapeczkę w górę zostawcie już teraz, to jest bardzo ważne, żeby coś takiego zrobić.
<laughs> Zapomniałam, że jestem szkieletem. <laughs>
<laughs>
Nie umiem biegać.
Ja tu się nafurałem. A w przyszłym odcinku, słuchajcie, w przyszłym odcinku planujemy odpalić
Pomogłam ci.
Czemu on tańczy?
klasycznego, klasycznego Who's Your Daddy. Także będą klasyczne, nostalgiczne dymy i wtedy powiecie, co lepsze. O, dokładnie tak.
A ja właśnie kręcę bączki w pralce.
Mówisz?
Mówię.
To są jakieś tańce jak w Fortnite chyba, czekaj.
Tańce jak w Fortnite. <laughs>
Nie, bez kitu, kliknij X.
O kurde.
To twój też tańczy?
Tak. Aż umarł.
Kurwa. <laughs> Co?
Stary umarł. A ty co tu robisz?
A tak przyszedłem.
Proszę wyjść. Nie.
U, u, szysz.
O, tak ma być. Dawaj ten papier.
Kurwa.
Hehe. I, i co tu mamy? Co tu mamy?
Czekaj, pa, wyrównałem, udało mi się.
Ło! Ło!
<laughs>
Ło! Zgliczowany Who's Your Daddy? Who's Your Daddy zgliczowany?
Again?
Możesz mi podziękować.
Haha, jestem w pokoju, którego jeszcze nie ma w grze. Wyłącz tę wodę.
What the fuck?
Mnie tam już nie ma. O, samolot,
Wyłącz tę wodę,
Oh fuck.
samolot.
kurwa!
Samochód lata.
Aaaa! Glitch your stary. Na Ewany.
I nawet przedmioty w lodówce.
<laughs>
E...
To jest nie fair, ja utknąłem. Jestem w pokoju, którego nie ma w grze. O.
Wow.
O.
Uuu.
O, na chwilę się obniżyła.
O, dostałam achievkę.
O.
Daddy, let me drown.
Patrzcie. Tego pokoju jeszcze nie ma, widzicie? No i to dosłownie go nie ma, bo tu nie ma ani jednej tekstury w tym pokoju. Chodzę po kuchni, po dachu kuchni. Po suficie. Eee, let me out! Co tam Groot robi?
<laughs> Punkty próbuje nam nabijać, chłopie.
<laughs> Dobrze, to grasz za dwóch, ja tu tańczę.
O, mój trupek.
Jestem typowym gracz...
Zjadłem właśnie szczura.
Mi się nie...
Ja jestem teraz typowy gracz Fortnite'a, zamiast grać to tańczy, słuchaj. Dawaj.
Ale wiecie, że ta woda zaraz się
Nie mogę wyjść z basenu.
Pa, jakie densy.
podniesie.
Nie podniesie się.
Czemu dom się... Czemu dom utonął? Znaczy... Wszystko... What the fuck?
<laughs> Co tańce?
Dostałem zawału przez chwilę.
O! O! O!
Nie ma.
Wypadłem z domu! O nie, wpadłem pod teksturę, jestem w wencie! O!
No jak dzieci mają dwa tysiące trzysta punktów już?
Ty, ja pływam w, pod mapą! Ryju, jestem pod tobą!
Co?
Czekaj, czekaj, czekaj. O, pomachałem ci, macham ci.
Tak, a ja, a ja ci zatańczę, czekaj. Widzisz tańczące...
O!
O, widzę cię!
Widzisz mnie? Widzisz mnie? O! Jestem!
Kurwa, widzę cię!
Jestem! Jestem, ja żyję!
Wrócił.
Ja żyję!
O kurwa!
Mniam, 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 mniam.
Mogę wypić wreszcie jakieś specyfiki, dobrze!
Słuchaj, Ryju, mam pomysł, we podpalmy to wszystko w cholerę.
Właśnie zjadłem dziecko. Zdechłe.
Gratuluję.
Super.
Jesteś z siebie dumny?
Tak.
No czemu wyparowało? What the fuck?
<laughs> Co się tu dzieje?
Ej, tak jest głupi.
Game over, you lose. No nie, to było ustawione, o.
No.
Jej!
Jej.
Dwukrotne punkty wbili, kuźwa.
<laughs>
<laughs> Easy!
Ale zglitchowana gra w pełni. Możecie dopisać. <laughs> Oh my god, co to była za runda?
Kurwa, za dwóch musiałem grać.
O.
O, mam pomysł.
Łatwa runda to była.
No chyba nie. Chyba dla ciebie.
No.
Wiecie co? Mam głupi plan.
Daddy, daddy, baw się ze mną! O kurwa!
Chodźcie na zewnątrz, mam kosiarkę.
Oddawaj kosiarkę!
Gdzie ty jesteś?
Insert.
Chcesz się ścigać? Chcesz się ścigać? Mam turbo klocki hamulcowe. Chcesz się ścigać?
Ej, bo, ej, bo ja zbieram punkty za, za koszenie trawy.
Sap. Wadup, homie!
Ło!
Patrz, drzewo jeździ samochodem.
Przewrócę cię, przewrócę cię, przewrócę cię! Przewrócę cię!
Ej, bo ja nie mogę... Halo. Ty, turbo tu jest. O kurwa!
Ło! Stary ja...
Ej, bo mam zawału, ale mogę jakoś chodzić. Nie wiem, co się... O, baguję grę.
Zostaw moje autko w spokoju.
Czemu bekasz? O kurwa.
Czemu jesteś drzewem? Halo, dachowałem!
Nie.
Wsosił.
<laughs> Dlaczego jadę bokiem?
Dachowałem!
Ja jechałem bokiem.
Breakdance'a ćwiczę! Uuu, i co, i co, i kto jest koksu? Kto jest koksu?
Ej, to auto dalej jedzie, mimo że się pali.
Płaka mnie to.
Jak tam
Czekaj. <coughs> Patera! My!
jakoś nam idzie.
Mogę do niego wsiąść?
Ej, wy cheatujecie, czekaj, ja muszę stąd wyjść.
Jechałem kosiarką do domu.
Ty, to... To, to auto jeździ!
A f... O, off.
Ghost Rider! U umarłem za kierownicą znowu.
Kurna, przejadę.
Na, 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 na.
O, przejechałem. Jest, jestem kosiarką w salonie.
O kurwa!
To auto jest głupie, ty, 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 co się dzieje?
Hmm.
Ryju, chodź do salonu.
Nie mogę, bo ja utknąłem w samochodzie, mimo że wybuchł i dalej nim jeżdżę i to po ścianie.
Co?
Ty, ja latam samochodem.
Czekaj, spróbuję przez frontowe drzwi wyjechać.
<clears throat>
Co ty?
To auto lata.
O Jesus.
Ej, bo ja widziałem cień.
To auto lata.
W farmie nam punkty w bardzo dobrej ilości.
Wyjdźcie na dwór, kurwa, co się dzieje?
Nie, jeszcze nie mogę, bo, bo punkty nadrabiałem do, do was, wiecie?
No jadę. Gdzie jesteś?
Uuu, ale mam srakę. <laughs>
Co?
Jezu, umrę w swojej sraczce.
Nie umiem jeździć.
<laughs> Gdzie?
Ale easy punkty. Jezu, za każdym razem jak się, jak się wywrócę, nie wiem, zeżarłam jakąś puszkę.
Ja, ja też chcę sraczkę. Pokaż gdzie. Okej.
Utknąłem pod ścianą jakąś tym samochodem.
To niedobrze.
O kurde, mogę kole?
U, u, znowu lata.
Nie, to soda. Ło! Ale akcja.
Przejeżdżanie tą kosiarką przez drzwi w domu jest trudne.
Ło! Ale mam boosta.
Ja, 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 kurwa, powinienem nagrać, co się, co ja przed chwilą zrobiłem. Ty znowu latam, dobra, elo.
U, absolut, słuchajcie.
Zeżarłam sraj taśmę.
Żygom! Żygom! Żygom!
Ej, nie mogę, nie mogę wyjść z samochodu. O shit, zbagowałem grę.
Już? No masz?
Tak, bo trzy tysiące punktów wbite. <laughs> Dalej
Właśnie do was...
Easy.
leciał i tam robił.
A właśnie do was kosiarką wjeżdżałem.
No to jeszcze, jeszcze raz ten team, jeszcze raz ten team, bo mi się podobało.
Powtórkę zrobiłem, elo. Dobra. I słuchajcie, dzieci niech robią co chcą.
Easy. <laughs>
Ja idę samochód bagować, bo to jest, to jest potencjał. Ja samochodem teraz wyleciałem poza mapę w ogóle, na sam koniec.
Co ja, ja się, ja się muszę...
A ja idę po kosiarkę.
So,
Nie, Mati, chodź, chodź do
Co? Idę?
czy to soda
samochodu, kurwa, we dwóch
Idę, idę, idę.
mi dała takiego boosta wtedy?
jedziemy.
Czekaj, ja to muszę zobaczyć. Tak, to soda daje takiego boosta.
Idę, idę, idę.
Ja pierdzielę. Nice.
O kuźwa, wypieprzyłem się.
Ula, pij sodę.
Po co mi soda, jak ja nabijam najwięcej punktów na jedzeniu jajek?
Insert. O, wsiadaj na pasażera, dawaj.
<laughs> Ja pierdzielę.
Bo nie dość, że dostajesz punkty za rozbicie jajka, to jeszcze masz ten...
Czekaj. O!
Dobrze, to teraz Whisky Power.
Ale czekaj, trzeba zmartwychwstać.
To wyrzuć.
I patrz teraz, wsiadaj znowu.
Ale to, to zabiera zdrowie.
Wiem, ale to nic, bo to auto zaraz zacznie latać.
Daj to. Uuu. Gdzie jesteście? W garażu?
Na dworze bagujemy samochód.
Nie no. O, papa!
Zjedz to. O nie, butelkę rozbiłem.
Co ty robisz?
To to auto, na... pod ja wyleciałem nim za mapę, chłopie. Pa, po ścianie jeździ.
Le- lecimy, lecimy!
O, zbagowałem się.
Latające, latające ojcowie.
Where woda? Umarłem.
Ja nie mam kontroli szczególnej nad tym samochodem, słuchaj.
No właśnie.
Nie.
<laughs> Jaka wycieczka NASA w kosmos. <laughs>
Dawaj to.
Jesteśmy za mapą.
Dobra, my się chyba zbagowaliśmy w tym samochodzie.
Ło.
Ej, bo my wylecieliśmy tak, że mapy nawet nie widzimy już.
Tak.
<laughs>
Ja powtórkę zrobiłem.
O jest, spadamy, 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 ale poza mapę.
Do, do basenu.
A nie, basen. O.
Ja chcę sodę.
Ja stąd wychodzę, Ryju, wiesz?
Nie, ja powtórki robię, czekaj.
<laughs>
Ja idę po kosiarkę. Dlaczego nie mogę wyjść tędy?
O, ty, ty tu jeszcze jeździ.
Ale pyszny olej.
Ej, Harry Potter, samochód z Harry'ego Pottera normalnie.
Uuu.
Jak to w ogóle wygląda?
To jest! Ja mam srakę, faktycznie! Ja pierdzielę, ja latam!
<laughs> Ryju? A jak wyjedziesz? Nieważne.
Nie wiem, ja nie mogę wysiąść już z tego auta.
Co się dzieje?
A ja nie mogę do niego wsiąść.
No, sraka to jest y, takie farmienie punktów, że to jest coś pięknego.
Dostałem...
Obsrałem was! Sram na was! Ciepłym gównem! O, już nie sram. Ło! Slajduję po kupie! Jest są punkty! <laughs> Ale gówno.
Jop.
Oh my god.
Ej, ja, ja tym autem wjeżdżam do domu, przez ścianę będę się przebijać na stówę.
Jesus. Oh my god.
Jak tak dalej pójdzie.
Dajcie mi jakieś coś jeszcze do zjedzenia.
Ja nie mam, ej, bez kitu, sam jedzie, nie mam kontroli, jak ojciec
Jeżdżę kosiarką wokół...
O fu, zepsuty ser.
dostaje zawału za kierownicą.
Jeżdżę kosiarką przy basenie. Cześć, Ryju. <laughs>
No słuchaj, stary za kierownicą zawału dostał i to auto zaczyna dęsić.
O, topię się.
O, zaraz przegramy, bo już dwa tysiące osiemset punktów.
To nic, słuchaj, warto było.
Co mnie przejeżdżasz?
Nie, otwórz mi taras, ja tam idę.
<laughs> Dlaczego latam? Dlaczego latam?
Utonęłam?
Bo cię przewróciłem, dawaj.
Game over.
Jej, wygrałam.
Tydyn!
Ja się bawiłem przednio.
Ja też. Ej,
Dobra.
Ja też poszłam się wykąpać w pralce.
następnym razem... Nie, musimy zrobić wycieczkę rodzinną. Wszyscy do samochodu muszą wejść i...
Dobra, to chodźmy, chodźmy do samochodu.
Da się w locie wysiąść?
Dobra, to chodźmy do autka.
Idziemy do auta, słuchajcie. E.
Ale zginiemy w pierwszej chwili pewnie. Znaczy, bo wywali nas w pierwszej kolejności, ale to nic. O, jestem przy aucie, słuchaj, to jest przeznaczenie.
<laughs>
Cześć, Groot.
Idę.
Otwieram garaż. Co, jeszcze raz.
Jak tam wsiąść? Ej.
A dzieci mogą wsiąść. O, ty, ty, szkielet z przodu.
Tak. Wsiadłam.
A da się...
<laughs>
Ty, da się do tyłu wsiąść?
Czekaj.
Da się?
Zapraszam, zapraszam.
Idę.
Otworzyłam ci drzwi.
Musisz do tyłu wcelować.
Co jest?
Siedzę, siedzę.
E, to...
To lecimy.
O, o, o!
<laughs> Nie!
Ryju, ty prawko najpierw zdaje, nie?
<laughs> Już nie pojedziemy nigdzie.
No Ryju!
Ale nie da się... Pa, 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 co się dzieje?
Dawaj, dawaj, niech nas...
Olej jeszcze wylałam, jak coś.
O. Dawaj, niech nas wystrzeli w kosmos. Ja wiem, że tak się da. Dawaj, dawaj, no o, dobrze, dobrze. Dajesz, robisz to! Robisz to, jesteśmy na dobrej drodze!
<laughs> Czemu opony są w aucie? O fuck!
Wow!
Dobra.
Oj, Ryju.
I, i teraz trzeba wsiąść. I teraz trzeba wsiąść.
Ej, ej, jestem, jestem w teksturach!
I teraz wsiadajcie, teraz wsiadajcie.
Czekajcie, jadę do was.
W, tekst, w teksturach jestem, pomocy!
Jadę do was moją furą.
Ej, bo to nie działa, nie da się tym pojechać.
No bo...
Wow!
Bo wybuchło!
Wiesz co, utknąłeś tam trochę. Ale to jeździ nawet jak wybuchnie.
O, gdzie jestem? O.
Hi! <laughs>
Ja pierdzie.
Ja przejechałam swoim.
Ty weźcie, bo ja do szafki wleciałem.
E, no to dobra, słuchaj.
Palę się!
No.
Czemu ja się palę?
Umarłem.
Jak ja zapierdalam, jak ja się palę.
Mati, musisz sam grać, bo ja utknąłem pod mapą.
Ja wiem, co tam się przyda. Przyda wam się tam ogromna sraka.
Kosiarka.
<laughs>
Dzięki.
<laughs>
Ja widzę to przez mapę. Ty, to pod teksturami też lata.
Jak wsiądziesz na psa, to on też się w końcu zesra.
Ty, może psem dałoby się latać. <laughs> Wybuchający pies albo coś.
Elo. Woo! Impreza!
Kolorowo! A, ojciec mnie przejechał!
Woo! O nie!
Dobra, ja nic nie mogę zrobić.
Ech. O nie, zrespiłem się tutaj obok.
Ej, halo. Kurwa, jest tu jakiś system respawnu?
O! Siemano! Zjadłem sam siebie!
<laughs>
<laughs> Ja jadę z, z starym.
Eee!
<laughs>
Let me out!
Mateo, ja wsiadłam do ciebie.
<laughs>
Zabrałem ci kluczyk, nara ci. Zjadłem go.
Co jest?
<laughs>
Y.
Ej, stary, weź punkt. Mati, wbijaj te punkty, żeby starzy chociaż raz wygrali.
<laughs>
No kurwa.
Ej, ale ja się zbagowałem, czekaj.
O shit.
Ja nic nie mogę zrobić.
Zostaw mnie, o nie! Jaram się!
Mogę jakoś ten? Czekaj.
Jaram się! Ło! Wbiłem
No nie mogę.
Ej, no wywalił mnie, no.
się pod tekstury znowu. O, Jesus. Idę was wyjaśniać tam.
Help me.
Ej, nie pojedziemy, bo stary zjadł kluczyk.
I'm under the house. Trafiłem do piwnicy bez kitu.
No i co, że zjadłem kluczyk? Ło! Ty zabiło mnie, halo.
No masz?
<laughs>
No, pff, wyjąłeś mnie i umarłam.
<laughs>
Ej, bo ta kosiarka działa, ale, ale nie można nią jeździć.
<laughs> Wciągam dzieci. O, jaki kostek. Dobrze, zjadłem dzieci, lecimy
To ja.
Ej, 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 bo to jest...
dalej. <laughs>
Easy punkty, nie?
Mhm.
Ej, ej, ale to jest ciekawa sytuacja, bo wyszedłem ojcem z garażu, a, a, a kamera została mi w garażu. <laughs> Ja widzę.
Ale możesz chodzić, ja wiszę w nicości.
Ale cały czas mogłem wejść do, do kosiarki.
No ładnie, no ładnie. Dawaj mi ten sprzęt.
O Jezu, nie chciałam wejść do śmietnika.
Eee! Wypadłem! A, umarłem, dobra. Jesus, tu się jara ciągle. Oddawać mój rowerek!
Jezu, spakowałam się w śmietniku.
Ty, ja tu mam system.
Zostaw tę kosiarkę w spokoju! Złolu ty!
Co jest?
Zaraz ci zjem kluczyk. Zjem ci kluczyk. No wstawaj!
Wow.
Kurwa! Sadysta! Sadysta minął się z powołaniem, dentysta. Halo, dawaj go! No wstawaj!
Poznaj moje noże. Poznaj
O, drzwi od
Nie możecie
moje noże.
auta!
wygrać. Nie zezwalam na to.
Game over.
Tada! Kurde, idź ty. Chodzi z, z kosiarką normalnie, nie wiem, ja nie wiem go.
Co je?
Dobra, słuchajcie, kończymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Oje i do następnego. Na razie, cześć, żółwiczek, yo! Woo!
Elu.
A.